Gave you all that I could give, but it wasn't enough. Oh, oh, tried to show me how to live when I was numb. And why did I never listen when you would listen to me and made the wrong decisions, resisting the help I need? Oh, I know I could have done better. Oh, to keep you next to me. They say to blame it on the weather. Oh, hell no. I could have done better. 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 I could have done better.
Właśnie pakuję się na wyjazd do Warszawy. W ogóle tak się śmiesznie złożyło, że tym razem jakoś tak sobie zaczęłam wybierać ubrania i wszystko jest praktycznie biało-czarne, więc no. Ale mam fajne takie outfity, w ogóle moje kokardki, uwielbiam kokardy na włosy. Outfit na dzisiaj, ubieram sobie leginsy, takie w ogóle skarpety mega fajne, wysokie, kokarda, bluzka też wiązana na kokardkę, tak fajnie z tyłu, no i się szykuję. W ogóle mam godzinkę piątą z minutami, ja wstałam tam o czwartej pięćdziesiąt, no i ogarnęłam się na szybko w łazience i teraz lecimy dalej. Hej kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i przychodzę do was z takim totalnie luźnym vlogiem. Znowu witam się w scenerii toaletki tak naprawdę, bo będę się ogarniać, jadę za chwilę do Warszawy, pociąg mam o ósmej pięć, o ile dobrze ogarnęłam, jak kupowałam bilet, no. I nie mam za dużo czasu, w sensie niby jest piąta, ale muszę wyjść wcześniej, więc e, zaczynam się szykować. Jestem totalnie śpiąca, poszłam spać w ciul późno, chyba około trzeciej, a wstałam o czwartej pięćdziesiąt, więc no. Ale no, zostawiajcie łapki w górę przy okazji, jak już je pokazałam, subskrybujcie i lecimy.
Tried to give the best of it, but it was coming undone. Oh, every choice filled with regret, till the night we were done. So sick and tired of trying to listen, but feeling so misunderstood. Every word and action misfigured by
Bronzer taki z Milka i róż też. No w sumie taki komplecik sobie teraz nałożę.
promises no good.
And why did I never listen when you would listen to me and made the wrong decisions, resisting the help I need? Oh, I No, I could have done better. Oh, to keep you next to me. They say to blame it on the weather.
Drodzy, nie wierzę, przed chwilą stał mi telefon, ale teraz już nie, nie wiem dlaczego, ale no teraz jeszcze brwi. Miałam laminację, ale teraz jeszcze sobie dodatkowo na to tak poprawię. Rzęsy przeczesałam. Czy ktoś mi może powiedzieć, dlaczego to nadal leci? Jakby nie wiem. Dobra, ale teraz się trzy... Nie, no nadal leci. Ja jeszcze w ogóle mam coś nie coś od przedłużonych.
Oh, to keep you next to me. They say to blame it on the weather. Oh, hell no.
Mam już tym i teraz lecimy, e, no, taki mam tusz teraz ostatnio. Sprawdza mi się mega fajnie. Dobra, let's go. I takie rzęski. No w ogóle strasznie blada zawsze jestem na tym tatrze, że nie wiem dlaczego. I teraz jeszcze w kącik to tradycyjnie już.
See it on my face, I made up my mind. Not another day, you're on borrowed time. Let me get away. Yeah, I'm running. Yeah, I'm running.
Ogólnie Carmex wiśniowy i to na usta. Let's go.
So love me or leave me, I'm standing alone. Can't shake a feeling that lives in my bones. Lie to me, tell me you wish that you could, but nothing you gave me is worth what you took. 'Cause baby, when I'm gone, I'm gone for good. Everything falls apart. Sends a bullet right through my heart. Yeah, walk away, don't look. Baby, when I'm gone, I'm gone for good. Feel it rising up, then I push it down. Saying you're in love, I could go without. Let me get away. It's over now, it's over now. So love me or leave me, I'm standing alone.
Ja jestem w Złotych Tarasach, teraz idę do Biedronki i no, na Bemowo jadę.
Shake a feeling that lives in my bones. Lie to me, tell me you wish that you could, but nothing you gave me is Worth what you took.
Zostawiłam rzeczy, bo byłam tak, byłam w Złotych na szybko w Bershce i tam jeszcze paru sklepach, potem przyszłam do Biedry na szybkie zakupy, zostawić rzeczy sobie i teraz no, zjadłam obiadek i czekam na tramwaj i jadę z powrotem albo do Złotych, albo do Arkadii.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let you slip by.
Znalazłam taką piękną kosmetyczkę i zastanawiam się totalnie, czy ją wziąć.
No way I'd let you say bye. You said there ain't no reason, but I sit here every day, waiting for the moment I won't feel like I should stay. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. Can we watch it fade, fade away? Can we let it fade, fade away?
Jest e, dziewiętnasta coś. Ja właśnie lecę na zajęcia z akrobatyki powietrznej. E, dobra, muszę patrzeć pod nogi. I byłam na mieszkaniu na szybko ogólnie przebrać bluzkę w sumie. Wzięłam sobie e, pićku i lecę właśnie na zajęcia, mam na dwudziestą. Byłam w Arkadii, w ogóle byłam w Victoria's Secret. Mniej więcej wam coś pokazałam, mogę wam zrobić baby haul, jak wrócę do mieszkania. O, ogółem. I, I co? I byłam w Victorii, no byłam jeszcze w paru miejscach, byłam w Zarze, byłam też w Biedronce jakieś tam takie zakupy ogarnąć. Byłam się parę razy w Biedronce. W ogóle nie wiem, czym na te, w tej Biedronce na dworcu, ale jakoś tak sobie ją upodobałam dzisiaj. Warunki są takie same. Może mnie być słabo słychać, ale zamiast jeszcze przed wyjściem zarąbiste naleśniki z takim kremem od Magdy, który się też spotykam około jedenastej z Magdą, z tego co się umówiłyśmy. Jedzie jakiś tramwaj, więc miejmy nadzieję, że to mój, bo z tego co widziałam na tej rozpisce mój był pierwszy chyba, ale no dobra. Boję się, że się spóźnię. I pierwszy raz będę w tym miejscu, nie mam zielonego pojęcia jak tam trafić, a jest ciemno, haha. Okej, tym razem podjeżdża mój, moi drodzy. Nie. Aha! Serio?
Czuję się oszukana przez los. Przecież ten tramwaj podjeżdża już drugi raz, jak ja tu stoję, ten numer. A mój? Co tu się wydarzyło, ja się pytam? Gdzie jest mój tramwaj? Ja tu zamarzam. Ja mam taki outfit, wiecie, do poćwiczenia, haha, a nie na stanie w zimnie. Mm, nie. Ej, no ale teraz to się zaskoczyłam. Zawsze mój tramwaj spoko podjeżdżał. W sensie one tu często wszystkie jeżdżą, ale gdzie jest mój? Coś jedzie, błagam, przecież tramwaj? Nie. Zaraz się spóźnię. Błagam. W sensie mam godzinę zapasu, co nie? Ale jakby godzina to może być za mało. To też nie jest tramwaj. Jest jeszcze jest tak ciul zimno, zamarzam tutaj. Ale dobra, nie marudzę wam. No z tego, co ogarnęłam, to mój tramwaj powinien już odjechać, a nie odjechał. Z tego, co tam podeszłam spojrzeć. Jak mogła, jakbym wiedziała, że tak będzie, to bym wsiadła w ten pierwszy, który podjechał. Ale no, jakby, bo nim też bym dojechała. W Gdańsku mam coś takiego, że często, to nie po mojej stronie, ale to jest mój numer tylko w przeciwnym kierunku, ale no dobra, pomińmy to. Często w Gdańsku mam coś takiego, że jakby nie sprawdzam, dokąd jedzie tam tramwaj, tylko po prostu tak na oko, tak to sformułujemy, wsiadam. No i tutaj też bym mogła tak wsiąść na oko do tego, co tam pojechał, ale stwierdziłam, że dobra, jesteśmy w Warszawie, a, a nie ryzykujemy, plus się spieszę, ale teraz żałuję. Chyba coś jest nie tak z tym moim, bo on powinien już odjechać, nie wiem, z dwie minuty temu. No ale dobra, czekamy sobie. Nie no, zamarzam. Nawet go nie widać, bo to jest ogólnie tak, że go... że widać coś na coś z oddali i, i on nie jedzie. Teraz musi wjechać on. Wyczekany. Uwaga, uwaga, jest i on.
Can we walk to fade, fade away? Can we?
Lecę na to zajęcie, zobaczcie, takie piękne widoczki po drodze. Co prawda są za mną niestety, ale no. Ej, dobra, muszę ogarnąć, czy dobrze idę.
I wanna rush with you in the morning. I love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. I love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. Let's make this night the time of our lives.
Hejka, ogółem odzywam się do Was już um, tutaj od siebie z domu. Wróciłam z Warszawy, no i jestem w sumie zmęczona, bo podróż pociągiem była wyjątkowo fatalna, jak mam być szczera w stu procentach. No w ogóle nie pokazywałam Wam mojego outfitu dzisiaj, jest mega cute, ma taki fajny sweterek. No i w ogóle mam kokardkę tradycyjnie. No, mogę Wam go pokazać, albo zaraz Wam go pokażę na jakichś innych ujęciach. I w sumie to na ty... A, wiem, miałam wam jeszcze zrobić baby haul rzeczy z Victoria's Secret, więc e, to jest właśnie ta pora. No i tada, mam siateczki dwie, ta... one są wciąż ciężkie, ale jakby no, kupiłam sobie kosmetyków trochę. Zacznijmy może od tej mniejszej najpierw, potem przejdę do tej większej. Coś nie coś mogliście widzieć w międzyczasie, jak po prostu e, byłam na zakupach. Dobra, mam tutaj e, dwa produkty w tej pierwszej. Zacznę od mgiełki, e, która tak się e, pięknie prezentuje. W ogóle się mieni tutaj jeszcze w ogóle w lampie i we wszystkim. Ona tak cudownie, mhm, kocham ten zapach. W ogóle z ciekawostek to właśnie jak ją wąchałam, to jeszcze obok była pani i obydwie zaczęliśmy z panią właśnie zastanawiać się nad taką, nazwijmy fioletową, jeszcze była taka ogólnie seledynowa i zaczęliśmy obydwie właśnie tak się skumałyśmy, jak gadałyśmy i obydwie stwierdziłyśmy, że chyba jednak mimo wszystko ta fioletowa lepiej pachnie, więc wzięliśmy sobie tą fioletową. I mamy tutaj ogólnie taki kwiatowy sorbet, ona naprawdę prześlicznie pachnie. Jeszcze w tej siatce jedną rzecz i jest to ogólnie e, taki, proszę bardzo, tak się prezentuje, balsam do ciała, właśnie mam tutaj miód i lawendę, no ja w ogóle wszystko, co jest z miodem, uwielbiam z Victoria's Secret, a tutaj mamy to jeszcze pięknie w połączeniu z lawendą, więc definitywnie no jakby wąchałam to i pachnie to obłędnie. Fioletowe tutaj rzeczy tak się akurat ładnie kolorystycznie złożyło. Z kolei w tej dużej siateczce mamy też tutaj różne produkty. Dobra, czekajcie. Tradycyjnie nie mogłam wyjść i nie wziąć mojego ulubionego płynu pod prysznic, czyli ten czysty miód. Iluś lat po prostu bez zmian, definitywnie mój numer jeden. Również coś, co już w ogóle dostałam na święta, ale to jest tak po prostu, no to jest pięknie pachnie, zakochałam się w tym zapachu, dlatego jak byłam, stwierdziłam, że kupię sobie, bo już mi się kończy i mam tutaj właśnie miód z imbirem, totalnie przepiękny zapach. Ostatnia rzecz to jest mgiełka.
Bo tak jak Wam pokazywałam tą fioletową, tak potem stwierdziłam, a kupię sobie jeszcze jedną mgiełkę, żebym, wiecie, miała tak na zmianę i tak dalej, i tak dalej. I również w tej samej serii zakupiłam sobie taką wersję różową, bo właśnie mam, e, właśnie mam fioletową, tą wzięłam jaką pierwszą, a potem jeszcze tą poszłam powąchać, no i stwierdziłam, dobra, biorę, bo przepięknie pachnie. The best te mgiełki, zakochałam się w nich, no więc taki jeszcze baby haul, no i to w sumie tyle w tym filmie, mam nadzieję, że właśnie Wam się podobał. On był w sumie na początku, no taki luźny bardziej, bo wiecie, to było takie moje życie, powiedzmy, no i tak to właśnie wyglądało, tak sobie fajnie spędziłam czas w Warszawie i tak dalej, no możecie zostawiać łapki w górę, subskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a ja Wam dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, pa pa!